Na co gnieźnieński Urbis wydał prawie czternaście milionów złotych w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym? Za chwilę poznacie odpowiedź na pytanie, które postawiłem w taki dość zabawny sposób w poprzednim filmie, yy, dlatego że no, te miliony dolarów, euro i walizki pełne pieniędzy naturalnie należało odebrać z przymrużeniem oka. Ale w czym rzecz, moi drodzy? Otóż w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym gnieźnieński Urbis musiał zapłacić firmom zewnętrznym prawie czternaście milionów złotych za odbiór z Zakładu Zagospodarowania Odpadów w Lulkowie odpadów z tworzyw sztucznych. dwadzieścia siedem tysięcy ton to bardzo dużo plastiku. Dodajmy, że do dwa tysiące pięćdziesiątego roku analitycy przewidują, że światowa produkcja tworzyw sztucznych wzrośnie kilkukrotnie. A zatem do tego roku będzie więcej plastiku nie tylko na świecie, ale w Polsce, w Gnieźnie i to znaczy, że z Zakładu Zagospodarowania Odpadów w Lulkowie trzeba będzie coraz więcej plastiku rok w rok odbierać i coraz więcej płacić za jego odbiór. Co można zrobić z taką ilością odpadów plastikowych? Jak można tyle tworzyw sztucznych wykorzystać? Otóż okazuje się, że można zamienić odpady plastikowe na wodór, paliwo przyszłości, energię cieplną i prąd. To wszystko dzieje się w ramach gospodarki o obiegu zamkniętym, a zatem bez emisji tak bardzo popularnego ostatnio dwutlenku węgla. O tym, jak zamienić odpady plastikowe na wodór, ciepło i prąd, opowiemy na specjalnie przygotowanej do tego celu konferencji, która odbędzie się we wrześniu tego roku. I moi drodzy, to nie będzie tylko bieganie po teorii, bo głównym prelegentem na konferencji będzie przedstawiciel firmy, która te najnowsze technologie wprowadza w życie i takie projekty realizuje w rzeczywistości. A zatem o tym, jak zamienić odpady plastikowe na wodór, czyli paliwo przyszłości, energię cieplną i prąd, powiemy na tej konferencji. O tym wszystkim zaczniemy Was informować już w sierpniu. Naturalnie wszystkich zainteresowanych zapraszamy teraz, ale będziemy również zapraszali władze samorządowe, jak i władze Urzędu Miasta, jak i szefów spółek komunalnych. Do usłyszenia.